Już od siedemnastego listopada każdy obywatel może zastrzec numer PESEL. Minister do spraw informatyzacji zaczyna prowadzić rejestr zastrzeżeń numerów PESEL. Będą tam gromadzone dane osób pełnoletnich, obywateli polskich, ale także cudzoziemców.
Własny numer PESEL można zastrzec na kilka sposobów, bądź internetowo na naszym profilu na stronie mObywatel, bądź fizycznie zgłaszając się do Urzędu Gminy, Urzędu Pocztowego, bądź też banku. Od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszystkie instytucje finansowe będą miały obowiązek sprawdzenia, weryfikacji tego, e, naszego numeru PESEL. To ma nas zabezpieczyć przed przestępstwami wyłudzenia danych osobowych, e, i w konsekwencji też kradzieży. To znaczy nikt już nie będzie mógł wziąć, e, na nasz numer, e, PESEL, e, kredytu, leasingu, pożyczki, e, czy też, e, podpisać umowy na zakup nieruchomości. Po prostu ten nasz osobisty numer PESEL zastrzeżony. Każda instytucja finansowa przed podjęciem, e, czynności właśnie udzielenia kredytu, czy, e, podpisania jakiejś umowy u notariusza, czy w sądzie, będzie miała obowiązek zweryfikować, czy ten, e, czy, czy nam przypisany jest ten konkretny właśnie, e, numer PESEL i bez, e, weryfikacji numeru PESEL nie będzie można tych czynności, mm, podjąć.
Zapytaliśmy Krzysztofa Guzka, rzecznika prasowego Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Wojewódzkiego, co zrobić w przypadku, gdy nie możemy złożyć wniosku o zastrzeżenie numeru PESEL z powodu choroby, niepełnosprawności lub innej nie dającej się pokonać przeszkody.
Osoba niepełnosprawna bądź osoba, która z różnych innych względów nie jest w stanie tej czynności wykonać w internecie bądź na przykład w urzędzie gminy, takiej osobie będzie przysługiwał pełnomocnik, który w jej imieniu będzie mógł ten jej numer PESEL, e, już od dziś, od siedemnastego listopada zastrzec.
Sprawdzanie numeru PESEL przeprowadzi nie tylko bank, ale także między innymi leasingodawca, operator telefonii komórkowej przed wydaniem duplikatu SIM, a także notariusz przed dokonaniem czynności notarialnej dotyczącej sprzedaży lub obciążenia nieruchomości oraz sporządzenie pełnomocnictwa do dokonania takich czynności. Od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku bank lub inna instytucja finansowa we własnym interesie będzie musiała zajrzeć do rejestru, bo jeżeli na przykład udzieli pożyczki bez weryfikacji PESEL-u, to nie będzie mogła domagać się zaspokojenia roszczenia z tytułu tej umowy, ani też zbyć wierzytelności powstałej z tego tytułu, z jednym wyjątkiem, gdy umowa została zawarta online, z wykorzystaniem indywidualnych danych uwierzytelniających.